Cześć, witam Was na moim kanale. Dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj jestem z moją ukochaną koleżanką Agatą.
Cześć.
Tańczymy razem w ekipie i ostatnio widzieliście tutaj Olę, nagrywałyśmy wydobywanie skrętu, dzisiaj też nagramy wydobywanie skrętu, także zapraszam Was do oglądania. Okej, powiedz Agata, jak to było z Twoją historią, kiedy się zainteresowałaś włosingiem i w ogóle czy coś robiłaś ze swoimi włosami wcześniej?
<laughs> Kiedyś w ogóle nie dbałam o swoje włosy, miałam tylko jeden szampon, nie używałam w ogóle odżywek, dlatego były też one tak spuszone. Potem włosingiem zainteresowała się moja kumpela ze studiów, Daria, i dzięki niej zaczęłam wchodzić w ten temat. Ona udostępniała różne na Instagramie rzeczy, polecała jakieś odżywki. Mówię: Daria, dobra, ja mam spuszone włosy, co mam robić? No i zaproponowała mi, jakie odżywki są dobre do moich włosów. No i potem się wkręciłam, <laughs> tak, że moje mycie włosów trwało do 2,5 godziny.
A czy już wtedy, przepraszam, przerwę Ci, czy już wtedy rozkminiałaś równowagę pH, czy raczej używałaś odżywek na czuja z poleceń?
Trochę na czuja, trochę dzięki niej wyważałam, żeby to były też emolientowe, żeby były też humektantowe, więc tak próbowałam, starałam się zagłębić w temat i próbowałam to jakoś wyważyć i obserwować, jak to wszystko wygląda u mnie. I w sumie to było chyba rok temu, 2 lata temu, zaczęłam właśnie tą przygodę i zaczęłam olejować włosy różnymi olejami, trzymać to na głowie pod czepkiem tak do godziny. Zaczęłam różne glutki lniane stosować, różne maski, OMO też. Więc tak, no i moje włosy się zdecydowanie, ich kondycja była poprawiona. Aha, też w sumie zaczęłam regularnie je podcinać, bo to też było dość istotne, więc co 2 miesiące miałam, około 2 miesięcy miałam podcinane końcówki i było widać mega poprawę.
Tak, jasne.
No ale potem rok temu przyszedł taki <laughs> czas, gdzie znowu to olałam i moje włosy znowu się napuszyły, miałam ich dość, też w sumie weszła u mnie też łupież, więc byłam taka...
Więc problemy ze skórą głowy i też na pewno one były dla Ciebie bardziej istotne niż to, jak wyglądają Twoje włosy, bo to jednak od skóry głowy wszystko się zaczyna.
Tak. Tak, tak.
Ale też warto wspomnieć, że ja pamiętam, jak Ty wtedy tak mocno pielęgnowałaś swoje włosy, to one były proste, były taflą.
Mhm.
I zauważyłam też u Ciebie tą zmianę, gdzie ta pielęgnacja się okroiła, gdzie one gdzieś zaczęły się bardziej właśnie puszyć, skręcać.
Mhm, tak.
Też widziałam zmianę porowatości, że już nie są takie lśniące i gładkie, mają trochę więcej objętości.
Mhm.
Jak myślisz, czy to jest ze względu na to, że ta pielęgnacja gdzieś poszła w odstawkę, czy te włosy po prostu zmieniły swój charakter? Jak to widzisz?
Myślę, że to Było spowodowane pielęgnacją, bo ja wcześniej też miałam taki puch, więc one w trakcie tej pielęgnacji właśnie one no, zaczęły całkowicie inaczej się układać, ale myślę, że ja też od zawsze mam tendencję do skrętu.
Okej.
Tylko po prostu nie stosowałam tak jakby inne metody, znaczy no, metody, no, mycia, więc nigdy tego skrętu tak naprawdę nie miałam, nie?
Nigdy go nie widziałaś u siebie takiego wydobytego.
No.
Ja też wiem, o czym mówisz, bo ja też zawsze czułam, że te włosy bardziej się chcą kręcić niż być proste, tylko że u mnie próby wygładzenia włosów no, nie dawały takiego efektu jak u Ciebie, ale to też jest mega ciekawe.
No. Mhm.
My tutaj wstawimy przebitkę zdjęcia włosów właśnie Agaty wtedy z czasów pielęgnacji, bo pamiętam, że miałaś takie zdjęcie.
Tak, tak, miałam.
No, u mnie nigdy nie doszło do tego etapu, ale może masz ten typ włosów, gdzie one mogą ładnie wyglądać i prosto, i przy wydobyciu, więc to się okaże.
Fajnie.
Jaką masz porowatość włosów teraz? Jak myślisz, jak stawiasz?
Myślę, że średnio porowate, tak mi się wydaje.
Też bym tak powiedziała. Ostatnio farbowałaś włosy,
I podcinałam, tak.
więc one też mają teraz lepszą kondycję. Też widzę, że są gładsze, nawet jak ich dotykam. No, ale to są <laughs> mega grube włosy i gęste.
Serio?
No, serio.
No, trochę.
Okej, to ja może powiem, co będziemy robić po kolei podczas mycia.
Mhm.
Na początku musimy włosy oczyścić mocnym szamponem, tak żeby ściągnąć całą nadbudowę z włosów i żeby je wyzerować, tak wiecie, czysta karta.
Mhm.
Później damy odżywkę pechową, ponieważ włosy są wyzerowane, to możemy im dostarczyć protein, humektantów i emolientów za jednym razem, tak żeby po prostu dostały całe dobro i żebyśmy mogli wykorzystać ich potencjał. Też ważne w takich myciach, w wydobywaniu skrętu są proteiny, bo najczęściej, nie zawsze, ale najczęściej włosy kręcone po prostu lubią proteiny i proteiny sprawiają, że one się jeszcze mocniej skręcają.
Mhm. Mhm.
Potrzymamy tą odżywkę pod czepkiem, myślę, że jakieś 20 minut, tak żeby były gładziutkie i mięciutkie. Później oczywiście damy odżywkę BS. Dzisiaj zastosujemy dwa stylizatory, piankę i żel, tak żeby jak najlepiej utrwalić skręt u Agaty. No to co? Zapraszamy Was do łazienki.
Dobrze. Wyłączam, nie?
Ale fajnie.
Fajnie? Przyjemnie. Możesz mi robić masaż. Ziomek. Co?
Nie chcę cię za bardzo targać. Jak to już leci, to można delikatnie pooczyszczać włosy. Na zasadzie takiego wciskania szamponu, nie?
Delikatnie to. Mhm. Też tak robię.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Dobra.
Ok, i teraz jak chcesz, żeby Ci się odżywka lepiej wchłonęła, to trochę osusz włosy ręcznikiem.
Mhm. Aha, ty to robisz?
Poczuj się jak w spa. Ale teraz Ty będziesz sobie wczesywać odżywkę.
Dobrze.
Proszę.
A ty mi nałożysz.
Jak dużo zazwyczaj dawałaś odżywki?
A pokaż, ile bierzesz?
Tyle.
To około tyle, no.
Dobra, i zobaczymy. Wiesz, jak ją wczeszesz?
A właśnie dajesz tylko na włosy, czy na skalp też?
Nie daję na skórę głowy, ale daję na włosy, które są tu w ten sposób, nie?
Mhm.
Tylko tyle, a później już rozczesuję, więc to się i tak rozprowadza po całych włosach.
Okej.
No i czesz, ale od końcówek.
Dobra, czesać? Aha. Aha, że tak.
Żeby nie szarpać włosów. Wkładamy je do czepka. Potrzymaj sobie tu dłonią.
Proszę.
Ja to robię tak. Daj główkę na dół.
Proszę.
Hop.
Daj, ja sobie sama zrobię.
Jest.
A few moments later.
Jej się daje niedużo, bo pokażę Ci, jak one się...
Serio?
Patrz. To jest masło shea, więc ona jest dość mocno emolientowa i nie chcemy, żeby Ci się włosy obciążyły, bo jak się obciążą, to się po prostu szybciej rozprostują.
Mhm. Mhm.
I na początku nakładam ją w ten sposób, jakby grabię te włosy.
Grab, grab, dziewczyno.
A później chcę tą odżywkę bez spłukiwania wczesać. I jak czeszesz, to warto robić taki ruch, że nie po głowie, tylko starasz się te włosy odciągać od głowy.
Mhm. Aha, żeby one takie jakby objętość miały większą?
O, przepraszam. Tak, żeby one się po prostu pokręciły na całej długości, też przy głowie, a nie tylko tam, gdzie nie dotykają głowy.
Mhm. Ej, dobre.
Tak, to jest ważne, bo później się robi takie gniazdo z tyłu głowy niepokręcone i to wygląda dziwnie.
Mhm.
I teraz to jest pierwszy moment, w którym odciskasz włosy.
Ja czuję, że to będzie sztos.
I musi być ten dźwięk. To znaczy, że jest odpowiednio dużo wody we włosach.
Serio?
I obróć teraz na jedną stronę główkę. I teraz w tej pozycji odciskasz tak, żeby doszło Ci do samych cebulek, nie?
Mhm. Mhm.
Na drugą stronę główkę.
Mogę głowę?
A może nad głowę. I to samo.
Ok, naturalnie na dół. I teraz damy Ci pierwszy stylizator.
Aha, czyli od razu? Aha, bo teraz odżywka. Dobra, była.
Pierwszy stylizator, piankę. Ja zawsze daję żel na końcu, dlatego że jest najmocniej utrwalający, więc fajnie wykańcza stylizację.
Mhm.
No ja daję Ci teraz takie ilości, jak daję na swoje włosy.
Mhm.
Rozprowadzam ją
Grabiami.
grabiami. Bardzo ważne, żeby właśnie też przy skórze głowy był ten stylizator, bo jak nie będzie, to one Ci się spuszą przy skórze głowy i później ten skręt, który masz na długości, może się zepsuć.
Mhm, okej.
No i znowu. Jak będziemy czuły, że jest za mało wody, to będziemy mogły sobie ją dodać na ręce i docisnąć na drugą stronę główka.
Co ty w ogóle mówisz? W sensie, wow. Co jest z tą wodą?
Tak, bo wiesz co, jak jest za mało wody, to te włosy są, wtedy się robią takie cienkie, suche fale, a jak masz więcej wody we włosach i ona się zamknie, są mięsiste bardziej.
No. Mhm. To one są takie, no, no, no.
Rozcierasz sobie zawsze go we dłoniach.
Mhm.
I ja zawsze sobie robię partiami, czyli bok, środek i bok.
Mhm.
Zacznijmy od jednego boku.
Dobrze?
I to jest też mój taki sposób na to, żeby stylizator doszedł wszędzie.
Mhm.
Ok? I taką samą ilość na środek.
Aha! God damn.
Daj rączki. I teraz staraj się tylko poutrwalać same końcówki.
Widzicie, jak Magda mówi i uczy? Ja, co tu się dzieje w ogóle?
Ok, i na koniec
Dobra. Jeszcze? No dobra.
są dwie techniki. Albo zawijanie włosów w koszulkę, to jest plopping, ale ponieważ masz problem ze skórą głowy, to nie chcemy, żeby tam ci się kisiło przy głowie, więc tylko odciskamy w koszulkę nadmiar produktu i wody.
Mhm.
I to się robi w ten sam sposób, co wydobywanie.
Mhm. Co? Mhm. Okej.
Obróć na jedną stronę. Obróć na drugą. I teraz bardzo łagodnym ruchem w ten sposób daj włosy do tyłu.
Mhm.
Ok, obróć się do mnie tyłem. I jeszcze w tej pozycji je trochę
Dobra. Mam się zniżyć?
weźmiemy ręcznikiem. Znaczy koszulką, sorki.
No właśnie.
Co tu się dzieje?
Robimy to, żeby one też zrozumiały, tak, jaką masz normalną, naturalną pozycję ciała na co dzień.
W tej pozycji, no.
A few moments later.
Ogólnie im mniej machania głową, tym będzie lepszy skręt, więc uważaj.
Aha, dobra, przepraszam, przepraszam.
Okej, zaczynamy od podsuszenia skóry głowy. Zawsze robię to najpierw głową w dół, bo jest lepsza objętość i też łatwiej mi jest zapanować nad tym, czy się ładnie skręcą. No to kurde, lecimy. Jak będzie za ciepłe, to mów. Dobra, tu już mamy troszeczkę takie delikatnie ocieplone, bardziej suche. I ja kolejną rzecz, którą robię, to po prostu wkładam w dyfuzor w tej pozycji, bo jak je podsuszę trochę w tej pozycji, to one zapamiętają ten kształt. A to jest najlepsza pozycja do właśnie utrzymania skrętu. Wkładam sobie część włosów w dyfuzor. Ostrożnie, tak żeby mi się nic nie zniszczyło. I dopiero jak mam włosy włożone, to włączam.
Czy wy to widzicie? Bo ja nie.
Ja teraz pójdę za ciebie. Siedź, siedź, siedź!
Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, wracamy. Okej, tutaj widzicie mnie trochę inaczej niż zwykle. Nie mam wystylizowanych włosów, są po prostu umyte i bez żadnej odżywki, ale czemu tak jest, to Wam wytłumaczę w kolejnym filmie.
Cześć.
Włosy Agaty są już wysuszone, myślę tak w 90%, 95% nawet. Porobiły się sucharki i <laughs> Agata powiedziała, że wyglądają jak plastikowe włosy.
No, serio.
I kolejną rzecz, którą zrobimy, to jest odciśnięcie tych sucharków przy pomocy serum silikonowego. Ja tu mam akurat olejek z czarnuszki. Bardzo polecam, ładnie pachnie i nie obciąża włosów, nie przetłuszcza ich. Biorę sobie taką ilość, no coś takiego. I proszę, daj na dół główkę.
Dobrze.
I patrz, robisz ten sam ruch, co pod prysznicem, wydobywając skręt.
No. Mhm.
I starasz się po prostu <laughs> rozmiękczyć te włosy przy pomocy tego, co masz na dłoniach. Można to robić w ogóle bez serum, ale jak dajesz serum, to od razu też masz dodatkową ochronę na nich, nie?
Mhm. Ale myślę, że bez serum one tak się nie zmiękczą, nie? Zmiękczą.
No, serum dużo pomaga.
No.
Okej, już jesteśmy po odciśnięciu sucharków. Tutaj nam się trochę u góry spuszyło i troszkę poprostowało przy skórze głowy, ale to jest normalne przy pierwszym wydobywaniu skrętu, wiecie, to jest dopiero włosy się tego uczą, więc muszą się nauczyć, ale zobaczcie, co tu się stało.
No, sztos.
Na dole przepięknie się pokręciły. I może obróć się tyłem.
Mhm.
Mamy ładne fale. Okej, Agata, jak się czujesz?
Jestem pod wrażeniem, że z moich włosów został wydobyty aż tak mocny skręt, bo po mojej pielęgnacji na co dzień one są po prostu proste i suche. No i przede wszystkim zmiana struktury włosa na każdym etapie mnie po prostu tak szokowała.
No.
Po tej odżywce od razu, po tych 20 minutach automatycznie wydobywał się już skręt. To mnie tak mega zdziwiło. Nie spodziewałam się tego. Plus struktura po piance i żelu. Po prostu, no, takie plastikowe.
No tak.
Naprawdę. I fajnie się one utrzymują. Nie no, ogólnie je fajnie. <laughs>
Tak jak Ci już mówiłam wcześniej, poza nagrywaniem, wydobywanie skrętu też można robić na stojąco, normalnie stojąc pod prysznicem i w ten sposób sobie odciskać włosy. Wtedy masz bardziej kontrolę nad tym, jak one się ułożą u góry, tylko że one się prawdopodobnie wtedy nie skręcą przy skórze głowy. No i pytanie, na czym komu zależy.
No.
Generalnie wydobywanie skrętu głową w dół ma dawać efekt większej objętości i takiego 3D na włosach. Więc no ja wolę głową w dół, bo jest mi tak wygodniej. Też wiesz, jak jesteś cała pod prysznicem i tutaj się lejesz wodą, bo musisz albo stać naga, <laughs> albo w stroju kąpielowym, no i dla mnie to jest po prostu bardziej problematyczne.
No tak.
Pokażę Wam jeszcze zdjęcia przed i po, żeby porównać, jak te włosy się zmieniły. I ja chciałam Tobie bardzo, Agata, podziękować, że chciałaś wystąpić w moim odcinku. Mam nadzieję, że się dobrze bawiłaś, bo ja się super bawiłam. Dla mnie też wydobywanie skrętu na różnych włosach to jest ciągła lekcja, bo widzę, że każde włosy inaczej się zachowują i to, co u mnie działa, nie będzie działało u wszystkich. No i to generalnie tak zawsze jest z włosingiem i w sumie ze wszystkim tak jest w życiu.
Tak jest.
No.
Tak jest. Nie no, Madzia, ja Ci dziękuję pięknie za zaopiekowanie się i za wytłumaczenie w ogóle każdego procesu, bo to jest ważne. I z racji tego, że doświadczyłam tego na sobie, całego procesu, myślę, że o wiele łatwiej byłoby mi to powtórzyć w domu.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie proszę lajka, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie komentarze. Mam też konto na Instagramie, więc tam możecie zajrzeć. I widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć!
Pa! Elo!
Czy to się już nagrywa?